Dzień dobry, kłaniam się Państwu nisko, witam i zapraszam na mój najnowszy odcinek, który zatytułowałem Polska dwa tysiące pięćdziesiąt – Historia partii. Tak, drodzy Państwo, dzisiaj zajmę się historią jednej z partii politycznych. Żeby nie przedłużać, przejdźmy do rzeczy. Więc tak, Koło Parlamentarne Polska dwa tysiące pięćdziesiąt, nasza reprezentacja w parlamencie, zawsze aktywna na sali plenarnej i to się posiedzeń komisji, to oni dbają, aby nasz głos był słyszany podczas procedowania ustaw. Między innymi byli posłowie P O Paulina Hennig-Kloska, Paweł Zalewski, Mirosław Suchoń, Joanna Mucha, Michał Gramatyka, Jacek Bury czy Tomasz Zimoch. Tak. No właśnie należeli do P O, do Platformy Obywatelskiej, choćby w przypadku Zalewskiego, Pawła, oni właśnie należeli do mm, PiSu, do Prawa i Sprawiedliwości, choćby pan Paweł Zalewski. Tak, muszę mówić, choćby pan Paweł Zalewski. No tak, jak to się stało, że powstała Polska dwa tysiące pięćdziesiąt? Otóż w dwa tysiące dwudziestym roku, po tym jak w wyborach prezydenckich, kiedy Szymon Hołownia zajął trzecie miejsce w wyborach prezydenckich, drodzy Państwo, do drugiej tury, przypomnijmy, przechodzą Rafał Trzaskowski i Andrzej Duda. I wtedy właśnie założył ten swój słynny ruch o nazwie Polska dwa tysiące pięćdziesiąt. Oczywiście ta partia ostatecznie została zarejestrowana dwudziestego czwartego sierpnia dwa tysiące dwudziestego roku pod przewodnictwem członków Michała Kołoski, znanego dziennikarza z Newsweeka. No i później, zaraz po tym, powstała Polska dwa tysiące pięćdziesiąt Szymona Hołowni. Najpierw przewodniczącym tutaj był Michał Kołosko, później od dwudziestego siódmego marca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku był przewodniczącym był akurat Szymon Hołownia. No i co jeszcze mogę Państwu powiedzieć o tych ludziach? O tym, że ci ludzie oczywiście choćby, no właśnie pan Paweł Zalewski, który jest wiceprzewodniczącym partii, który jest wiceprzewodniczącym partii, na dodatek jeszcze mm, Twitter i tak dalej. Chciał, i tu jest nawet tak cytat właśnie. Chciałem teraz to Państwa zacytować. Chciałem kandydować w najbliższych wyborach do Sejmu, aby przyczynić się do odbudowy demokratycznego i praworządnego państwa, wzmocnienia naszego członkostwa w Unii Europejskiej, rozwoju polskiej dyplomacji i pozycji międzynarodowej Polski.
Polityka zagraniczna i stosunki międzynarodowe to moje najważniejsze dziedziny zainteresowań od czasów studiów. Od czasów studiów uważałem, że Polska powinna pomagać państwom powstałym z rozpadu Z S R R w budowie demokracji i ich drodze na zachód. Dlatego w Sejmie pierwszej kadencji byłem inicjatorem forum współpracy deputowanych z, z obu krajów w postaci Polsko-Ukraińskiej Grupy Unii Międzyparlamentarnej. Wow, ciekawe. Nawet, panie Pawle Zalewski. Dobra, lećmy dalej. Od tamtej pory podejmowałem szereg innych inicjatyw na rzecz zbliżania państw byłego Z S R R z Polską i Europą, jak jako wiceszef Komisji Handlu Międzynarodowego w Parlamencie Europejskim przekonałem do zbliżenia i stowarzyszenia Ukrainy z Unią Europejską, doprowadziłem do ratyfikacji przez Parlament Europejski gospodarczej części umowy stowarzyszeniowej z tym państwem. Zostałem wówczas uznany przez prestiżowy Kijowski Instytut Polityki Światowej za jednego z dziesięciu polityków odgrywających najważniejszą na świecie rolę na świecie w stosunkach z Ukrainą. Wierzę, że wobec trwającej w Ukrainie wojny sprawy wschodnie są dziś szczególnie ważne, a moje doświadczenie w tym temacie może dobrze przysłużyć się Polsce. Wykształcenie magister historii na Uniwersytecie Warszawskim, doświadczenie poseł na Sejm dziewiątej kadencji od dwa tysiące dziewiątego roku, obecnie poseł do Parlamentu Europejskiego siódmej kadencji w latach dwa tysiące dziewiąty do dwa tysiące czternastego, poseł na Sejm piątej i szóstej kadencji, partner zarządzający w międzynarodowej firmie doradztwa personalnego tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt sześć dwa tysiące pięć, dwa tysiące pięć dwa tysiące dziewięć, starszy asystent w Szkole Głównej Handlowej tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt jeden do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt sześć, poseł na Sejm pierwszej kadencji w latach tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt jeden do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt trzy. Wtedy, kiedy w Polsce akurat były się pierwszymi demokratycznym odnowy. Jeszcze jest magistrem historii. Widzicie, jakie nasze wykształcenie jest magistrem historii pan Paweł Zalewski, ale mówię Państwu, kiedyś był w PiSie, kiedyś był w P O. A dlaczego ci ludzie akurat odeszli z P O? Odeszli dlatego, że, że się bali. Znaczy nie, że się bali, tylko większość mówi, że to Borys Budka, bo Budka to taki psuj. <laughs> Tak na niego wtedy mówili. Bo wtedy to była pandemia, więc wiecie jak było. Jednocześnie zapanował ten chaos, to, że P O się rozpierzchło. Część osób, wiecie, przeszła z takiej partii, tak se przeskakują z partii do partii i tak dalej, i tak dalej. No tak, takie jest życie.
Ale nie wszyscy właśnie tacy są. Jedni się przerzucają z tej partii do tej partii. Tak, takie jest życie, drodzy Państwo. Bardzo Państwu dziękuję za uwagę. Cieszę się również, że mogłem Państwu o Zalewskim i o innych ludziach opowiedzieć.